Największym naszym wydarzeniem było ufundowanie dla Okręgowego Zarządu Polskiego Związku Działkowców Bydgoszczy sztandaru. Bo tak, uczestnicząc w różnych województwach, w różnych ogrodach, w Warszawie, przyjeżdżali wszyscy ze sztandarami, na których była nazwa ich ogrodu, demonstrowali tą swoją jakąś przynależność, taką już naprawdę na śmierć i <laughs> życie, jakbym to powiedziała. Smutno mi było, że tak wielka organizacja w tym województwie, 233 ogrody mieliśmy w tym czasie. To wielka organizacja, z kilkadziesiąt tysięcy działkowców, tych, prawda, użytkowników i tak dalej. Więc postanowiłam jednak, że ufundujemy sztandar dla naszego okręgu. Znalazłam taką, też oczywiście to wszystko organizowałam, ale znalazłam taką wspaniałą duszę pana Kadowa, zapomniałam jak mu na imię, który miał takie doświadczenia, bo uczestniczył na przykład, bo brał udział w przygotowaniu i ufundowaniu sztandaru powstańców wielkopolskich. On przeszedł całą tę drogę, jak gdyby taką przygotowawczą, co trzeba zrobić, czym się zainteresować, jakie dokumenty mieć, prawda, do kogo pójść, gdzie zlecić haftowanie tego sztandaru i tak dalej. No więc on mi bardzo pomagał, bardzo pomagał. Już dziś świętej pamięci, ale go bardzo ciepło wspominam, bo to był człowiek cudowny, taki bezinteresowny, taki oddany, ale przede wszystkim spokojny, nienerwowy. Nawet jak tam nam się coś nie wychodziło, byliśmy zdenerwowani, bo miało być, a jeszcze nie ma. No więc zawsze swoim spokojem wprowadzał taki ład i porządek tam do tego naszego działania. No i oczywiście była wielka impreza związana z ufundowaniem sztandaru w ogrodach w Jagodowie. I tam kilka ogrodów się zaangażowało do zorganizowania. Znowu tam z prezesami współpracowałam, co mamy przygotować i tak dalej. Była ogromna, wielka impreza o charakterze patriotycznym, bo ja jestem patriotką i zostanę do końca życia. To, co narodowe, to, co służy mojemu narodowi, zawsze jest dla mnie wielkim, odnoszę się do tego z wielkim szacunkiem i zawsze dla mnie jest ważne. Więc wciągaliśmy przy hymnie narodowym sztandar na maszt, grała orkiestra, pięknie rozlegało się to w tym ogrodzie, te echa takie niosły.
Było otwarcie bardzo uroczyste tej imprezy. Było tyle gości takich oficjalnych, takich, prawda, takich ważnych. Między innymi był szef gminy Osielsko. Dlaczego to tak ważna była osobistość i zależało nam na jego obecności? Wójt gminy Osielsko. Zależało nam na jego obecności, ponieważ mieliśmy trudności w uzyskaniu akceptacji, żeby te ogrody przekazać w wieczyste użytkowanie i tak naprawdę gmina ta do końca tych, prawda, ogrodów nie przekazała. No, to były jej grunty, to było w jej gestii, czy nam przekaże, czy nie przekaże. No, większość nam przekazała. Oni nie, ale też i nie mogliśmy przejąć w 100%, ponieważ były nieuregulowane sprawy gruntowe. Byli właściciele dawni, którzy się ubiegali o te grunty. Były jakieś szkoły, których te grunty były, jakieś tam wyznaniowe grupy, które też miały tam albo cmentarz, albo jakiś kościół, czy coś i na tym były tworzone potem te ogrody, bo gminy takie grunty dawały właśnie. Śmietniska, mokradła, takie poleśne grunty wyjałowione kompletnie. No i działkowcy swoją ciężką pracą i nakładami finansowymi doprowadzili te grunty do wysokiego stanu. Przeżyliśmy ten okres oczywiście tego, prawda, ufundowania sztandaru i tej wielkiej uroczystości. Dostaliśmy wielkie pochwały od Krajowej Rady za tę inicjatywę. Pan prezes bawił się z nami razem, choć zawsze był poważny, <laughs> ale bawił się. No byli różni, różni hobbyści spośród działkowców, którzy wystawiali się i pamiętam, że się wystawili palacze fajek, więc pokazali różne fajki do fajki wodnej włącznie. Popalali sobie niektórzy, <laughs> próbowali z tej wodnej fajki zapalić. Pan prezes z Warszawy został uhonorowany przepiękną taką pamiątką. Otrzymał fajkę, <laughs> tytoń w pięknym etui. No, był zdziwiony i po raz pierwszy <laughs> widziałam, że był zadowolony. Uczestniczyły również w tej uroczystości okręgi toruński i włocławski. Starałam się, ponieważ pani się orientuje, jaka jest sytuacja między Toruniem a Bydgoszczą, więc postanowiłam sobie działać integracyjnie i jakoś tak łagodzić przynajmniej W rodzinie działkowców te animozje, takie spory i inne zupełnie niepotrzebne. Więc naprawdę serdecznie współpracowałam ze wzajemnością z prezesem okręgu toruńskiego i włocławskiego. Spotykaliśmy się na własnych uroczystościach. Byliśmy dla siebie życzliwi, myśmy im przekazali nawet pieniądze zebrane na działkowców powodzian, piękne podziękowania otrzymaliśmy, takie wzruszające. I w zasadzie byli też na tej uroczystości, więc prezes, który miał nadanie sztandarów w Chełmnie, prezes z Torunia mówi, no zbiera sobie doświadczenia, podpatruje, bo go czeka za rok wręczenie sztandaru w Chełmnie, więc byłam też na tej uroczystości, tam też mi dziękowano. No, między nami była współpraca. I nie było, niczego sobie nie wypominaliśmy, nie mędziliśmy, jak to mówią, pracowaliśmy, przyjaźniliśmy się, współpracowaliśmy, odwiedzaliśmy się, wzajemnie się dekorowaliśmy, <laughs> pomagaliśmy sobie. Były to takie, uważam, że oprócz tych jakichś smutnych takich zdarzeń, które tam tak odczuwałam, prawda, wewnętrznie, tego mi, tej ogólnej akceptacji, a nie tej zazdrości takiej oczekiwałam. Byłabym jeszcze szczęśliwsza, ale mimo wszystko byłam szczęśliwa, bo mi się pewne rzeczy udawały z oczekiwanym po prostu skutkiem. No, chcę powiedzieć, że za te moje wysiłki zostałam udekorowana po raz drugi, tak na przestrzeni czasu, po raz drugi odznaką zasłużonego działkowca, a za te ostatnie wszystkie działania, które prowadziłam w okręgowym zarządzie, dostałam najwyższą odznakę związkową za zasługi dla Polskiego Związku Działkowców.